Cześć, z tej strony Kasia. Jeśli czujecie, że macie dzisiaj gorszy dzień, a mimo wszystko chcecie potrenować, przygotowałam dla Was 5 ćwiczeń izometrycznych, które śmiało możecie wykonywać w domu. Zapraszam na trening. Ruszamy się. Połóż się na brzuchu. Dłonie połóż pod czołem. Napnij mocno pośladki. Oderwij całe nogi od podłoża. Wytrzymaj 15 sekund. Swobodnie oddychaj. Głowa luźno leży na dłoniach. Wyciągnij ręce do przodu. Unieś kciuki w górę. Maksymalnie unieś tułów do góry, napinając odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Napnij mocno brzuch, zepnij pośladki, oderwij całe nogi w górę oraz wyciągnij ręce do przodu. Wytrzymaj 15 sekund. Ciało w jednej linii, łokieć jest pod barkiem, druga ręka uniesiona prosto w górę, mocno napnij brzuch, unieś drugą nogę do góry. Wytrzymaj 15 sekund. Powtórz ćwiczenie na drugą stronę. Pamiętaj o odpowiednim ustawieniu ciała, napięciu całego ciała oraz oddychaniu. Wytrzymaj 15 sekund. Powoli zejdź do pozycji wyjściowej. Odcinek lędźwiowy przyklejony jest do maty. Brzuch cały czas napięty. Obie nogi uniesione w górę. Broda oderwana od klatki piersiowej. Łopatki uniesione w górę. Pamiętaj o oddychaniu. Po 15 sekundach zmień układ nóg. Mam nadzieję, że daliście radę, że trening pobudził Was do działania, a lenistwo poszło w niepamięć. Zapraszam na kolejne ćwiczenia.